Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na czterdziestej ostatniej już sesji Rady Gminy Krzymów. Na podstawie listy obecności stwierdzam, że w sesji uczestniczy czternastu radnych, co stanowi kworum, przy którym można podejmować prawomocne uchwały. Wraz z zaproszeniem na sesję otrzymali Państwo porządek dzisiejszego, dzisiejszej sesji.
Moimi gośćmi są pani Danuta Mazur, przewodnicząca Rady Gminy Krzymów kończącej się już kadencji, oraz pan wójt gminy Krzymów Tadeusz Jankowski.
Czy ktoś z Państwa chciałby?
Dzień dobry, witam Państwa.
Witamy serdecznie.
Witamy serdecznie.
Spotykamy się po czterdziestej sesji Rady Gminy Krzymów. To była ostatnia sesja. Radni na tej sesji pracowali, podjęliście uchwały, ale również było dużo wzruszeń.
Tak, była to sesja ostatnia podsumowująca kadencję radnych w latach dwa tysiące dziesiątym do dwa tysiące czternastego. Był to czas podsumowań i tak naprawdę dzisiejsza sesja i materiał przedstawiony na niej udowodnił, że nie mamy sobie jako Rada nic do zarzucenia, że przez okres kadencji dbaliśmy o to, żeby równomiernie w naszej gminie działy się inwestycje i na ile było to możliwe, wszędzie tak się działo.
Jak przebiega współpraca między władzą ustawodawczą, uchwałodawczą, władzą wykonawczą, czyli między Radą a wójtem gminy?
Tutaj pan redaktor zaznaczył, że dzisiaj też było na roboczo, dlatego że no mimo, że to ostatnia sesja i wiadomo, że ona kieruje się innymi zasadami, to jeszcze pani skarbnik chciała, no mówiąc krótko, wyczyścić budżet, dlatego że no zdajemy sobie sprawę, że teraz to zamieszanie wokół wyborów, później powiedzmy wybory yy, władz statutowych i tak dalej, no gdzieś tam nam zajdzie do końca roku, a gmina musi pracować i niektóre rzeczy, które no po prostu tu pani skarbnik ma do, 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 do rozliczenia, musi rozliczyć, dlatego tutaj chciałem na tym przykładzie po- powiedzieć, że przez całe te czterdzieści sesji, ja się tutaj sam osobiście biję w piersi, ale chciałem podziękować na ręce pani przewodniczącej całej Rady. Takie rzeczy się zdarzały, bo czasem trzeba z dnia na dzień podejmować decyzje, zwłaszcza przy pisaniu wniosków, zwłaszcza przy rozliczaniu tych wniosków, gdzie no po prostu liczy się czas, liczy się powiedzmy mobilność danego samorządu i tutaj z całą odpowiedzialnością powiem, że to nam się udawało, ta współpraca, że jak było trzeba w ciągu powiedzmy siedmiu dni zwołać sesję, to zwołaliśmy, a jak było trzeba w ciągu dwóch dni, to też ją zwołaliśmy. I tutaj po prostu dyskusje zawsze były, że tak powiem, merytoryczne, dyskusje zawsze były na argumenty, nie było jakiegoś taniego populizmu. Yy, oczywiście yy, decyzje były bardzo, że tak powiem, daleko idące, bo tu chodziło o środki zewnętrzne, ale żeby pozyskać środki zewnętrzne, trzeba mieć swoje, a jak ich się nie ma, to trzeba pożyczyć. I tutaj między innymi też kwestia, powiedzmy, z czego trzeba zrezygnować, żeby później oddać, bo to ma dwa końce, ale tutaj z całą odpowiedzialnością mówię, że w tej kadencji, jak i również poprzedniej, bo to był początek poprzedniej, zresztą pani Pani Danusia Mazur też już w tamtej kadencji pracowała, to wie, zawsze tutaj na tle, powiedzmy, na tej sali dogadywaliśmy się. U nas, i to też podkreślam, że nie ma jakichś podziałów partyjnych, nie ma jakichś podziałów, powiedzmy, ideologicznych.
Ideologicznych.
Wszystko jest na zasadzie podziału, o, o że tak powiem, jak mówi przysłowie, każdy skrzyczy o swoje rzeczy. Ci z Brzeźna mają inne interesy niż ci z Krzymowa, ci z Krzymowa zawsze, powiedzmy, prędzej się dogadają z Brzeźna niż z tym z Teresiny, bo jest jeden, ale tutaj było to wszystko wypośrodkowane, wyważone i tutaj naprawdę mogę z całą odpowiedzialnością powiedzieć, że ta współpraca na tle rada, wójt, zwłaszcza między radnymi, z sołtysami się bardzo dobrze układała i efekty tego mamy. No fakt, że po prostu y, kadencja się kończy i w przyszłej kadencji będzie to obciążenie y, spłaty, ale mam nadzieję, że damy radę. Jako gmina oczywiście.
Z perspektywy pani przewodniczącej, jak ta współpraca wyglądała?
No ja jestem również bardzo zadowolona, czego wyraz dałam dzisiaj na sesji, że właśnie między nami właściwie ci radni z mniejszych, mniejszych miejscowości na pewno nie odczuwali, że oni są gdzieś odtrąceni, nie szukali obozu, który by popierał ich decyzje, bo jako rada uznawaliśmy, że jakaś e, sytuacja jest słuszna, jakąś decyzję trzeba podjąć, to niezależnie od jej lokalizacji, jako rada staraliśmy się podejmować mądre decyzje. Myślę, środki są ograniczone, ale choć kończymy swój budżet sporym deficytem, to mamy taki komfort psychiczny, że były to środki, jak ja nazwałam dzisiaj, nie na przejedzenie, że one poszły na to, aby móc pozyskać środki zewnętrzne i z tego się cieszymy, bo jak pan wójt w swoim sprawozdaniu przedstawił tutaj taki materiał filmowy, właściwie, właściwie, właściwie kronikę wydarzeń, mogliśmy naocznie dostrzec, jak wiele było tych inwestycji, które no niestety nie zadziałyby się samoistnie. Musiał to być owoc współpracy i rady, i wójta, i urzędu.
Chyba najtrudniejszą decyzją tej kadencji była decyzja o likwidacji trzech małych szkół w Borowie, Smólniku oraz Głodniej i przekształceniu ich w szkoły niepubliczne. Czy z perspektywy, bo to już prawie dwa lata mijają, czy z tej perspektywy, jak państwo z tej perspektywy oceniają te decyzje?
To była bardzo trudna decyzja i tutaj rzeczywiście Rada ponad podziałami, mimo, mimo potężnych protestów mieszkańców, się wzniosła i tę decyzję podjęła. Czy ona zaskutkowała tak, jak, jak, jak ja przynajmniej sobie wyobrażałem? Nie do końca. Ja tu mam duże pretensje do y, organów y, Sejmu, Senatu, do rządu, bo tutaj się nic nie dzieje, żeby samorządom w jakiś sposób pomóc. Y, Instytucje, które powinny dbać o szkoły, jak kuratoria, czy, czy wszystko zrzucają na gminy i my naprawdę tutaj sobie, że tak powiem, nie do końca z tym wszystkim radzimy. To nie tylko problem samorządu gminy Krzymów, to jest problem większości samorządów, gdzie ta oświata pożera, że tak powiem, gro środków. I tutaj taki cały czas mój, ale również apel środowiska samorządowego do rządu, do Sejmu, do Senatu. Rozdzielcie role, zostawcie nam bazę, my sobie poradzimy. Weźcie tylko y, tak zwane płace, czyli sprawy osobowe.
Finansowanie.
Oczywiście ja wiem, że są związki, potężne związki nauczycielskie, ale to trzeba rozwiązać, bo tu nie może być tak, że po prostu w jednej szkole, tutaj akurat no może się narażę, bo akurat przewodnicząca nauczycielka i związkowiec też, ale nie może być tak, że w jednej szkole, która ma trzydzieści uczniów, w drugiej szkole, która ma trzydzieści uczniów, ale w jednym oddziale, nauczyciel zarabia tyle samo. I tutaj po prostu te środki są, że tak powiem, przerzucane tylko na gminy, a wy sobie musicie z tym jakoś poradzić. Nam udało się, powiedzmy, mimo, ja bym nie nazwał tego likwidacją, to była sprawa reorganizacji sieci. Tutaj pozostały cztery, cztery szkoły publiczne, zostały trzy niepubliczne, one sobie też, te szkoły niepubliczne radzą i dzięki Bogu. I tam nie ma, przynajmniej dla dzieciaków, w moim odczuciu, różnicy, ale jest na innych zasadach. I o to właśnie nam chodziło, mnie przynajmniej, żeby te zasady się zmieniły. Stowarzyszenia mogą więcej. Stowarzyszenia mogą więcej, jeżeli chodzi o kwestie, powiedzmy, długości pracy i tak dalej. Gminy tutaj są uwiązane przepisami, a zwłaszcza kartą nauczyciela i to wszystko jeszcze przed nami. Tutaj ktoś musi ten problem, ja wiem, że on jest drastyczny, zwłaszcza jeżeli jakiekolwiek wybory się zdarzają, to każdy od niego jak pies od jeża, ale nad tym trzeba się pochylić i to jest apel mój cały czas do rządzących.
Bardzo chcielibyśmy i właściwie przez wiele kadencji marzyliśmy o tym, żeby to państwo za nas podjęło decyzję, żebyśmy nie my musieli decydować o tym, czy placówki zamykamy, czy nie. Dlatego tyle lat uciekaliśmy od tematu. Jednak w wyniku wskaźników, które do nas docierały, przeliczeń, wielu analiz, no, radni zostali jakby przekonani o tym, że no, deficyt strasznie by wzrósł. I yy, nie wiemy, jaki byłby odbiór środowiska zewnętrznego, bo przecież zdajemy sobie sprawę, że mamy różnych mieszkańców i nie dla każdego priorytetem jest jakby działalność małej szkoły, bo ludzie mają oczekiwania, żeby budować chodniki, żeby budować drogi, żeby stawiać lampy. I tak naprawdę, jeśli dzisiaj rozmawiamy z kimś spoza gminy Krzymów, to wielu jest takich, którzy nam zazdroszczą jakby takiego rozwoju. Mówią, że faktycznie jak wjeżdża się do waszej gminy w ostatnim czasie, to widać tą różnicę. My się z tego cieszymy. Na pewno decyzja o reorganizacji oświaty nie przyniosła nam splendoru. Myślę jednak, że społeczeństwo zrozumiało tą trudną decyzję.
Argumentowaliśmy ją wielokroć. Wiedzą również, że i taka jest ich opinia, że właściwie dzieciom się nie pogorszyło. Ale i dzieci, które przeszły do szkół, które, które objęte są jakby tutaj patronatem czy, czy działaniem gminy Krzymów, urzędu, są również przewożone, są otoczone opieką, bo rodzice jakby obawiali się tych dowozów. Czy sprostamy tego, temu, czy dzieci będą pod właściwą opieką. To wszystko jest zapewnione, bo przecież uczę w szkole, mam kontakt z tymi uczniami i oni wyrażają taką opinię. Na pewno nie, nie czują się gorzej w tych większych szkołach, do których przyszło im przyjść. Właściwie teraz to jest suwerenna decyzja rodziców, gdzie posyłają swoje pociechy.
Jeżeli chodzi o bazę, naprawdę mamy ją dobrą. Nasze szkoły wszystkie są, y, prowadzą oddziały tak zwanej klasy zero. Jesteśmy przygotowani na przyjęcie trzy czterolatki, to co, o czym się mówi. My już jesteśmy przygotowani. Szkoły niepubliczne też naprawdę mają bardzo dobrą bazę, która była przez nas przygotowana i też jest, są przygotowane. Także jeżeli chodzi o bazę, a, a, a ja jeszcze raz podkreślam, za bazę powinna odpowiadać gmina. My jesteśmy przygotowani, natomiast zostały kwestie osobowe, kwestie ludzkie i tutaj trzeba porządnych, dalekosiężnych decyzji.
Na czterdziestej sesji Państwo, zarówno Pani Przewodnicząca, jak i Pan Wójt podkreślał tę dobrą współpracę między Radą, Wójtem, ale również padło wiele podziękowań pod adresem urzędników pracujących tutaj w urzędzie jako kompetentnych i ta współpraca z nimi też była ważna chyba dla radnych.
Zdecydowanie. Tak jak powiedziałam, że podsumowując czteroletnią kadencję, że ten widoczny owoc naszej pracy nie byłby możliwy, gdyby Rada działała odrębnie niż wójt, gdyby nie współdziałała z y, pracownikami urzędu, którzy są y, merytorycznie świetnie przygotowani, którzy chcą w tej współpracy i są otwarci na inicjatywy y, zarówno radnych, jak i mieszkańców.
I to jest też ciepłe słowo pod adresem pana wójta, który potrafi no właśnie zatrudniać wykształconych, kompetentnych ludzi.
No, ja pewnie mam to szczęście w życiu, że trafiam na dobrych ludzi, bo to ich zasługa. Jeżeli chodzi o pracowników, chciałem powiedzieć, że my nigdy nie mieliśmy problemu ze znalezieniem środków, ze znalezieniem programu, na który moglibyśmy się, że tak powiem, załapać, mówiąc trywialnie. Natomiast jeden problem, który nas ograniczał, to były nasze możliwości, bo no już rzeczywiście, jeżeli coś przekraczało nasze możliwości, no to musieliśmy się wycofać. Ale myślę, że tych wszystkich wniosków, I, i w tej sferze, powiedzmy, inwestycyjnej, ale również tak zwanych miękkich, naprawdę dużo zrealizowaliśmy i to jest właśnie efekt współpracy wójta, rady, bo tutaj trzeba pod to wszystko było decyzje podejmować, uchwały, ale również kompetencji pracowników, kompetencji naszych tak zwanych jednostek organizacyjnych, czyli szkół, czyli Gminnego Ośrodka Kultury, czyli warsztatu terapii. I tutaj naprawdę nam się to udawało. Każdy, że tak powiem, ciągnął w jedną stronę i to owocuje tym, że po prostu trochę nam się udało tych środków pozyskać, a to widać w terenie i to naj, najbardziej cieszy.
I teraz może najtrudniejsze pytanie, czego Państwu życzyć po ostatniej sesji tej kadencji?
Żeby ludzie, którzy tutaj zasiądą, niezależnie od tego, kto będzie, również myśleli tymi kategoriami, w moim odczuciu. Żeby dobro tej naszej gminy, gminy było dla nich najważniejsze. Żeby ta, rozumieli, że owoc współpracy będzie najlepszy i żeby umieli ze sobą współpracować.
No, pani przewodnicząca tak ładnie powiedziała, że już nic więcej nie mam do dodania, tylko życzę, żeby pani przewodnicząca również na tą następną kadencję tutaj tą radą, tą gminą w jakiś sposób współrządziła, współdecydowała. Wszystkiego najlepszego.